Na początku marca wraz z naszą kamerą udaliśmy się do niemieckiego Langlingen, które od ponad 15 lat jest naszym miastem partnerskim. Leżące w niewielkiej, niegdyś rolniczej gminie miasteczko posiada bogatą historię, a jego początki sięgają roku 1257. Znajduje się tutaj m.in. Muzeum Krajoznawcze ulokowane w dawnym spichrzu zbożowym oraz zabytkowy kościół ewangelicko-luterański z 1257 roku. Życie kulturalne i społeczne w Langlingen jest bardzo różnorodne. Na terenie gminy działa m.in. 21 zrzeszeń i związków, jak choćby Bractwo Kurkowe, Chór Mieszany, Koło Taneczne czy Związek Kobiet Wiejskich. W ramach porozumienia zawartego 14 marca 1998 roku, reaktywowanego następnie 9 czerwca 2001 roku przez ówczesnego przewodniczącego Rady Miejskiej w Czarnym Jadwigę Saładziak oraz burmistrza Czarnego Jana Zieniuka, nasze miasto rozpoczęło z Langlingen bardzo ścisłą współpracę mającą na celu wzbogacenie życia publicznego, kulturalnego i sportowego z poszanowaniem tradycji kulturowych obu gmin. W ramach współpracy powołany do życia Komitet Polsko-Niemiecki co roku opracowuje plan wzajemnej współpracy obejmujący rozmaite inicjatywy. W tym roku spotkanie komitetu odbyło się w Langlingen. Ze strony niemieckiej uczestniczyli w nim m.in. Jürgen Gesper, przewodniczący komitetu, Dirk Erhard, sekretarz komitetu, Wilhelm Linewe, były burmistrz Langlingen oraz Ernst Ingolf Angermann, obecny burmistrz. Ze strony polskiej w spotkaniu uczestniczyli Manfred Rickemann, Tadeusz Bednarski, Edward Jankowski oraz Ireneusz Czerniawski. O początkach współpracy oraz podpisaniu porozumienia opowiedział nam Dirk Erhard, sekretarz komitetu po stronie niemieckiej.
Da durfte ich noch nicht dabei sein, das war 1989, dass die ersten Kontakte gepflegt wurden.
Jeszcze mnie przy tym akurat nie byłem obecny, ponieważ pierwsze kontakty miały miejsce w roku 1989 już.
Ab 1991 fanden dann die ersten Besuche statt.
Pierwsze odwiedziny miały miejsce 2 lata później już, czyli w roku 1991.
Und die Intensität von heute haben wir erlangt so ab, vor 15 Jahren ging das so ungefähr los, ne? Dass wir da,
I no, intensywność kontaktów zwiększyła się znacznie dopiero tak gdzieś w ciągu ostatnich 15 lat po podpisaniu współpracy partnerskiej współpracy o kontaktach.
ja, wir haben auf mehreren Bereichen Kontakte. Entstanden ist es ja durch eure Folkloregruppe.
Kontakty istnieją w różnych dziedzinach. Rozpoczęło się to wizytą grupy folklorystycznej Pomorzanki u nas,
Hat sich dann fortgesetzt, dass wir erstmal intensiv das Schützenfest in Langlingen sehr intensiv feiern.
ponieważ bardzo intensywnie i Cyklicznie świętujemy u nas święto strzeleckie, w związku z tym współpraca właśnie w tej dziedzinie, czyli z bractwem, tutejszym bractwem kurkowym, bardzo jest intensywna.
Kulturell haben wir das mit unseren Landfrauen noch zu tun, dass die Kontakte noch gepflegt werden unter den Landfrauen.
Jeżeli chodzi o współpracę kulturalną, to bardzo duży wkład mają tutaj ich panie z odpowiednika ich jakby koła gospodyń wiejskich.
Dann kommen ja viele sportliche Aktivitäten wie Tischtennis, Fußball, Jugend- und Herrenbereich, Wandern, Kanuwandern. Die Austausche gab es auch schon immer.
Ponadto na niwie sportowej jest bardzo, bardzo dużo kontaktów, między innymi tenisiści, piłkarze, także jeśli chodzi o turystykę kajakową.
Ja, wir dürfen natürlich unsere Feuerwehr nicht vergessen, die auch maßgebend da waren, oder auch unser Deutsches Rotes Kreuz, die uns immer sehr unterstützt haben und auch ja für euer Jugendheim oder für euer Kinderheim oder Kindertagesstätte war das, glaube ich. Und auch fürs Behindertenheim haben wir da ja so einiges unternehmen können und erreichen können. Diese, ja, sag ich einfach mal, Verbindungen bestehen ja auch weiter noch hinten.
Ponadto nie można zapomnieć także oczywiście o naszej Straży Pożarnej i współpracy właśnie w tej dziedzinie, to znaczy z naszą strażą, a także niemiecki Czerwony Krzyż, który wspólnie także ze Strażą Pożarną wiele przedsięwzięć już polegających między innymi na zbiórce różnego rodzaju przydatnych rzeczy, które wykorzystywane są u nas. Zorganizował bardzo, bardzo wiele tego typu spraw i cały czas ta współpraca w tej dziedzinie jest pogłębiana.
Ja, und dann gibt es ja so einige Veranstaltungen, die sich jährlich wiederholen, wo wir mittlerweile ja doch den Austausch auch immer rege getan haben, wie zum Beispiel die Czarner Tage, wie zum Beispiel auch der Königsball oder das Königsschießen des Schützenvereins in Czarne. Das darf man dabei auch nicht vergessen.
W tej chwili jesteśmy w trakcie omawiania, jak co roku, omawiania planów współpracy na rok kolejny, czyli bieżący, tak jak Dni Czarnego, nasze Święto Strzeleckie i tak dalej. Wiele, wiele, wiele dziedzin, które po prostu jest możliwa wymiana kulturalna czy sportowa. Co drugi rok organizowane jest u nas Zielone Świątki, połączone oczywiście ze Świętem Strzeleckim.
Ja, und dann Das wird der hauptsächliche Punkt sein. Dann hatten sich die Angler gemeldet. Und die Angler, die im letzten ist es ja leider nicht zustande gekommen, das Treffen.
I to byłby taki najważniejszy punkt, jeśli chodzi o z naszej strony z tegorocznych imprez. Natomiast oczywiście druga sprawa, taka zaległa jakby wizyta wędkarzy, która w ubiegłym roku zaplanowana nie doszła do skutku ze względu na trudności w ustaleniu, w uzgodnieniu terminu.
Podczas spotkania komitetu wypracowano plan współpracy gmin na rok 2014. O propozycjach działań opowie Państwu Manfred Rickemann, przewodniczący komitetu po stronie polskiej.
Komitet z zaprzyjaźnionej gminy Langlingen zaproponował nam przyjazd na uroczystości intronizacji króla w Langlingen, które się odbędzie w dniach 8-9 czerwca. To jest uroczystość bardzo obszerna i uczestników do 20 osób. My jako komitet zaprzyjaźnionej gminy z Langlingen i jako komitet z Czarnego proponowaliśmy im przyjazd, proponujemy im przyjazd na uroczystości z okazji Dni Czarnego, które będą się odbywać 14-15 czerwca w Czarnym. Jest zaproszona również przez Polski Związek Wędkarski grupa wędkarzy na te dni, które będą brali tu udział w różnych zawodach. Jak również jest propozycja przez Strzeleckie Bractwo Kurkowe na intronizację króla w Czarnym w dniach 21 września, 20-21 września.